Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like NBA basketball!
Podsumowanie minionej nocy w NBA w przerwie na żądanie zaczynamy od spotkania Los Angeles Lakers kontra Phoenix Suns, które przypadało dokładnie w 28 urodziny Marcina Gortata. Po pierwszej kwarcie Suns prowadzili 25-21, a najlepszym graczem na parkiecie był właśnie nasz solenizant, który trafił wtedy 4 z 6 rzutów z gry i miał 8 punktów i 7 zbiórek. Kolejną odsłonę Polak zaczął odpoczywając na ławce rezerwowych i wtedy grę przejęli Lakers, a konkretnie zrobili to ich rezerwowi. I choć może brzmi to mało prawdopodobnie, zważywszy na to, że ławka gospodarzy należy do najsłabszych w lidze, to jednak zmiennicy po stronie jeziorowców trafili przez 6 minut wszystkie z 7 rzutów i w połowie kwarty Lakers prowadzili 10 punktami. Wtedy też na parkiet powrócił m.in. Marcin Gortat i od razu dał impuls swojej ekipie, trafiając 3 rzuty z rzędu, przy których za każdym razem asystował Steve Nash. Dobra gra Polaka i jego kanadyjskiego rozgrywającego jednak na niewiele się zdała, bo Suns przegrywali do przerwy 48-57.
48. Him just the ninth guard in NBA history to accomplish that feat.
Po powrocie z szatni oglądaliśmy jeszcze większą dominację Lakers, wśród których świetnie spisywał się Kobe Bryant.
Now Kobe, oh my goodness, reverse style lefty.
Lider gospodarzy w trzeciej kwarcie był praktycznie nie do zatrzymania, trafiając 8 z 12 rzutów z gry i zdobywając wtedy 18 ze swoich dotychczasowych 32 punktów, a jego drużyna prowadziła 87-73.
Look at Kobe getting creative. This quarter was all about Kobe spotting up and burying his 18 in the third.
W ostatniej odsłonie ambitnie grający Suns co prawda jeszcze postraszyli Lakers, zbliżając się do nich na 4 minuty przed końcem na 5 oczek, ale ostatecznie wszystko skończyło się wygraną gospodarzy 111-99.
83-60. Now the shot clock winding down. Morris launches. And look who's there coming out of nowhere.
Wśród jeziorowców najlepszym graczem był Kobe Bryant z 36 punktami, 9 zbiórkami i 6 asystami, natomiast wśród pokonanych, dla których była to już czwarta porażka z rzędu, aż 17 kluczowych podań miał Steve Nash, a nasz Marcin Gortat przez 42 minuty na skuteczności 9 na 16 z gry zdobył 21 punktów, do których dołożył 16 zebranych piłek, jedną asystę i 2 przechwyty.
Wow, Shannon Brown throwing it down. Suns all of a sudden within 5. Kobe, oh, filthy lefty floater, 101-90. And Pau Gasol gets the bucket and gets angry at the rim. Lakers win it 111-99. Third straight win for the Purple and
Z Los Angeles przenosimy się teraz do Cleveland, gdzie z wizytą udali się Miami Heat na czele z byłym zawodnikiem Cavaliers LeBronem Jamesem. Wielu liczyło przy tej okazji na wyrównane spotkanie, ale nic takiego nie miało miejsca, bo Heat już w pierwszej kwarcie zdemolowali gospodarzy i po 6 minutach goście prowadzili aż 21-2, a całą odsłonę wygrali 35-14 i nic zatem dziwnego, że potem spokojnie mogli już kontrolować przebieg wydarzeń na parkiecie. Ostatecznie Heat odprawili Cavaliers 111-87, odnosząc tym samym piątą wygraną z rzędu, a liderem gości był LeBron James, który zaliczył 28 punktów, 5 asyst i 5 zbiórek.
Drużyna z Miami ma zatem obecnie najlepszą passę spośród wszystkich drużyn konferencji wschodniej, a to dlatego, że dotychczasowi liderzy tej klasyfikacji, czyli New York Knicks, w końcu schodzili z parkietu jako pokonani. Po 7 zwycięstwach z rzędu sposób na Nowojorczyków znaleźli dość niespodziewanie New Orleans Hornets, wygrywając 89-85. Złośliwi jednak mogą powiedzieć, że choć Knicks to spotkanie przegrali, to kolejny rekord kariery zaliczył rewelacyjny w ostatnich dniach Jeremy Lin, tyle że tym razem nie chodzi ani o punkty, których miał 26, ani o asysty, których zaliczył 5, tylko o straty, bo Lin w tym meczu aż 9-krotnie tracił piłkę. W swojej serii podobnie jak Knicks nie kontynuują już Charlotte Bobcats, choć akurat w ich przypadku jest to powód do zadowolenia, bo Rysie po 16 porażkach z rzędu w końcu przypomniały sobie, jak smakuje wygrana. Bobcats pokonali bowiem na wyjeździe Toronto Raptors 98-91, a największy udział miała w tym trójka Reggie Williams, DJ Augustin i Bismack Biyombo. Ten pierwszy zagrał najlepszy mecz w sezonie, zdobywając 22 punkty, Augustin jako jedyny w tym spotkaniu miał double-double na poziomie 11 oczek i 10 asyst, a Biyombo zaliczył dwa rekordy kariery w postaci 13 zbiórek i 7 bloków. Świetne indywidualne występy oglądaliśmy zresztą tego dnia także na innych parkietach i tak na przykład w Detroit Pistons ograli Sacramento Kings 114-108, przede wszystkim za sprawą duetu Brandon Knight i Rodney Stuckey. Ten pierwszy zdobył 23 punkty i życiowe 10 asyst, natomiast Stuckey rozegrał swój najlepszy mecz w tych rozgrywkach, mając na koncie 36 punktów. Co ważne, ta dwójka dobrze wyglądała nie tylko w statystykach, ale i w zaciętej końcówce, bo to właśnie Knight i Stuckey zdobyli w ostatnich 4 minutach 11 z 13 oczek Pistons, dzięki czemu gospodarze przechylili szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Denerwować w końcówce nie musieli się za to fani Minnesota Timberwolves, ale i oni mieli swój zabójczy duet w wyjazdowym starciu z Houston Rockets. W odróżnieniu od Pistons byli to jednak gracze podkoszowi, bo Kevin Love miał 33 punkty i 17 zbiórek, a Nikola Peković 12 zebranych piłek i życiowe 30 oczek. Dodając do tego jeszcze 9 asyst i wyrównany rekord kariery Rickiego Rubio na poziomie 18 punktów, to nikogo nie zdziwił fakt, że Timberwolves pokonali Rockets 111-98. Nie zawsze jest jednak tak dobrze, że rekordowe osiągnięcie idzie w parze ze zwycięstwem zespołu i minionej nocy przekonał się o tym Nikola Vucevic z Philadelphia 76ers. Debiutant trafił co prawda aż 7 z 8 rzutów z gry i zdobył życiowe 16 punktów, ale to nie pomogło jego drużynie w pokonaniu Dallas Mavericks, bo mistrzowie NBA okazali się lepsi 82-75 i tym samym wygrali szóste spotkanie z rzędu.
He would miss the free throw.
Jeszcze bardziej dotkliwą lekcję niż Vucevic odebrał inny żółtodziób Kenneth Faried z Denver Nuggets w meczu z Memphis Grizzlies. Zawodnik Nuggets nie dość, że zaliczył pierwsze w życiu double-double na poziomie 10 zbiórek i rekordowych 18 punktów, to jeszcze jego drużyna na 24 sekundy przed końcem prowadziła 102-101. Goście nie potrafili jednak utrzymać minimalnej przewagi i w ostatniej akcji po niecelnym rzucie Rudiego Gaya pozwolili dobić piłkę Dante Cunninghamowi, którego w tej sytuacji powinien kryć właśnie wspomniany wcześniej Kenneth Faried, i ta niefrasobliwość defensywy Nuggets kosztowała ich porażkę 102-103.
Przegraną na wyjeździe zaliczyli także Milwaukee Bucks, będąc gorszym od Orlando Magic 85-94. Przy tej okazji zawodnik Magików Dwight Howard zaliczył po raz 39 w swojej karierze występ na poziomie 20-20, składający się tym razem z 26 punktów i 20 zbiórek. W pozostałych spotkaniach minionej nocy Utah Jazz dzięki 34 punktom i 12 zebranym piłkom Ala Jeffersona pokonali u siebie Washington Wizards 114-100, a Oklahoma City Thunder nie dali najmniejszych szans Golden State Warriors, wygrywając 110-87.
The
Bardziej jednak od wyniku dla obu stron istotne były kontuzje, jakich nabawili się Russell Westbrook i Monta Ellis i póki co nie wiadomo jeszcze, czy są one tylko drobne, czy raczej poważne, choć raczej żaden z tych urazów nie wyglądał zbyt niepokojąco.
Tough loss for the Warriors. Again, Ellis will be reevaluated. He would leave.
Na dziś w przerwie na żądanie to wszystko, a na kolejną zapraszam już jutro.